That will serve no tactical purpose. You can never be ready for what's coming. And that's exactly what it will take. Idle threats are empty threats.
Hej, siemano, witam was z tej strony Divioner, to jest kolejny odcinek z gry Europa Universalis 3, budujemy Imperium Polskie. Otóż chyba będziemy musieli sporo dość przebrnąć przez dość ciężką sytuację. Tutaj państwo nasze jest troszeczkę w rozsypce, jeśli chodzi o stabilność, ponieważ mamy -1 i masę buntów, buntów, buntów i jeszcze raz buntów, 3 razy jeszcze do tego buntów, okej. Tutaj nasze wojska średnio sobie, a nie, radzą sobie Berkut, sobie radzi. O, tutaj krymowski Berkut również tutaj biegał mi po tych. O, spójrzcie, jakich mają krymskich normalnie. A, kurde, <laughs> mają takich samych jak my ulungów. O, ta prowincja dość dużo nam daje, kurczę, bogactwa. A co tu mamy? Zagraniczne wsparcie dla buntowników, czyli jednak tutaj nie uzyskamy jakichś większych, kurczę. O! Wspaniale, ale przecież my mamy wojnę z Biharem i z tymi innymi dziadami, ale tutaj Wielka Brytania trzyma lejce, tak więc możemy nie zdobyć tutaj jakichś prowincji, ale powiem wam, że jakbyśmy szarpnęli tu ze dwie prowincje tak przybrzeżne, to nie byłoby wcale głupi pomysł. Dobra, kraj potrzebuje mamony. Potrzebuje mamony, bo trzeba kupić stabilność za coś, a wiecie. Zażądać z daniny. Tut. Nie dadzą mi daniny. Tego mi też nie dadzą. Okej, to lecimy i ciśniemy ich dalej z koksa. Mam nadzieję, że Wielka Brytania tutaj nie pokrzyżuje mych niecnych planów. O, coś mi tam zaatakowali. O man, tu, okej, tutaj wszystko jest elegancko. Tutaj pewnie ta prowincja nie stać nas na... Nie. Coś tu się dzieje. Czemu nie możemy? Mamy przecież wszystko. Okej, Fort 1. Okej. Tutaj widzę, Bihar jest już w dupsku sranym. Puśćcie tych tutaj prowincji, to nie stawiają dla nas żadnego oporu. W sumie jak już ich mamy, to już zbudujemy. Bihar już się poddaje. Zażądaj daniny. Nie przyjmą nic.
Łajzy. Patrzcie, jak ich Polsza rozwala. Elegancko. O, W. Coś im trochę to nie wyszło. Okej, 3000 to jest dla nas jak 500. Oblężyli mi tu prowincję? Nie. Ale jeszcze Korsan walczy z Tybetem, tak? I Delhi. Ale buntowników mamy tutaj, masakra to jest. Wsparcie zagraniczne. Cały czas na świnie podsyłają. Okej, zajmujemy ich z pełną mocą, ale nie poddadzą się tak łatwo szmaty. Bihar. Bihar zrzekam się prowincji Bastar i Ahamander. Gdzie to jest w ogóle Bastar i Ahamangar? No jak ja tu dotrę? Gieł ich odmów. Bihar mi się zrzeknie tych tu o. A jak nie, to sami widzicie to. Ładnie sobie idziemy jak przez masełko normalnie. Zażądaj daniny. Przejmą już, teraz patrzcie. Widzicie jak już srają w porty? O! Raju Pandy. Jeszcze skubnął trochę. Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Żebym właśnie się nie zagalopował. O nie, bo tu Wielka Brytania sobie oblęża, to niech sobie oblęża. Bihar już siny. Teraz mam dylemat, czy brać ich prowincję jakąś, czy Rajupandę. Ale wydaje mi się, że Rajupandę wezmę i tutaj tak się rozleje ładnie. Zażądaj... A, fuck. Zażądaj daniny od państwa Bihar. Dajcie mi to, dajcie mi to. O, nie dadzą mi. I mamy 60. Zapiszemy sobie, bo już ładnie tutaj ich rozkrajamy, więc... O kurde. Fotel to mnie dobija. Sobie muszę sprawić jakiś nowy.
Okej, zapisz się szybciej. Dobra, ciśniemy do przodu. O, patrzcie, pułki potężne. Coś czuję, że ich Wielka Brytania pociśnie całych. Wojna! Wielkie Księstwo Moskiewskie! O fuck. Francja też się rzuciła. Zażądaj daniny. Od nich. Tak, zrzeknij się. Co to mnie nie interesuje wcale. Ale zrzeknij... O, uwolnij państwo. Nie, nie uwolnię żadnego państwa, więc... Dobra tam. Dobra. Świetnie, Polska tu ciśnie na Francuzów. No to szmaty mnie oszukały. Tych muszkietów hinduskich. Fuck. Teraz walcz z Francją przy takim przyupadłym państwie. Jeszcze z Moskwą. Dziadami najgorszymi. Z kim jeszcze? O, w stanie wojny ze Szwecją, Ottomanią, w stanie wojny z Lao. O matko, tutaj trochę mają problemów narobionych. Za moją krzywdę szmaty. To teraz sobie może spróbujemy stabilność poprawimy. Ciężkie pieniądze. A kurde! Miło byłoby oszukać ten system zasrany, ale się nie da już. A wiecie? O, jakich tu Szwedzi cisną ładnie, elegancko. Szwecja już ma, nie mam nic do was. Szkoda, że mamy rozejm. <laughs> Okej. Mamy 9000. Wydaje mi się, że tutaj jakoś ich tak, powiedzmy, zaskoczymy z tych stron. Tutaj Wielka Brytania ładnie, nieźle w Mandżurię się wgniata, a my tu Francję z jakiejś strony możemy pocisnąć. O, patrzcie, tutaj Francja. Kurczę, jakbym miał tylko flotę z tej strony, to bym mógł jakoś podpłynąć, ale że nie mam, to ciśniemy na te prowincje tutaj przybrzeżne. Spójrzcie, Szwecja wszędzie zajmuje ich. Ładnie, ładnie. Wielka Brytania, gdyby nie miała wojny z tym głupim Biharem, to by mnie wsparła bardziej. Ale tutaj widzę, o, Francja 40 tysięcy pułku, o matko. To duże te armie mają, duże. Wiecie co? Wy idźcie tu, bo tu jest Francja, a tu już Karman siedzi, czyli wy pójdźcie z tej strony na tę prowincję. To jakoś ich trzeba... Okej, jakoś ich tutaj trzeba rozdupczyć. Spójrzcie, Wielkie Księstwo Moskiewskie to jest małe Księstwo Moskiewskie, które zaraz się usini.
Okej, a ja sobie tutaj wezmę jakiegoś generała. O fuck, żeby nasze wojska lepiej walczyły. O, to jakiś koks jeszcze w dodatku. To coś czuję, że tą 17 to no dobra, udało się nam. O, jeszcze Berkut niech tutaj idzie. Kasimów, ciśniemy Kasimów. Okej, świetna akcja rozegrana. Szybko werbujemy generała. To jest Wielkie Księstwo Moskiewskie głównym tym dowodzącym w tej... <laughs> O, jeszcze dostali... To dostaną od tego, od mojej armii. Jeszcze Szwecja się zrzekła, no nie gadajcie. Zaproponuj status quo, nie przyjmą Francuzy. O, Saubudia ciśnie się z Francuzją. Francuzami, znaczy się z Francuzją, <laughs> ale wymyśliłem nazwę mistrzostwo po prostu. O, my ich tutaj ładnie gnębimy. Polska jest wszędzie. Tak. Okej. To przez Turcję jakoś przejdziemy, myślę, bez szwanku. Nie zawracajmy sobie jakimiś debilami głowy. Patrz, Kastylii tu już nie ma wcale. Z kim jeszcze mamy walkę? Z Ottomanami, Leinster, Walia, Wielka Brytania, Prusy, Saubudia, Krym, Karman, Chiwa i Mutenia. Hadżat i Bośnia. Wielka Brytania, byście tu wylądowali trochę. Niech pozostanie. Gdzie? Skąd? Gruzja! Berkut. Tu trzeba ich pogonić trochę, Berkut. A jeszcze Ottomani wojnę z Francuzami mają, to już też jest. Bejrut to nie wiem, bo z czym i... Zaatakujemy sobie Sidon. O fuck! Skroiły mi Araby. Przyklęte. To idziemy sobie w górę, tutaj tą Gruzję pogonimy trochę. Na moje działki raczej nie wejdą Francuzy. A nie, już tu weszli, patrzcie. Ale jak tutaj Wielka Brytania, nieźle się trzyma. Wielkie Księstwo Moskiewskie to jest małe księstwo usrane już po pas. O, patrzcie, ich tutaj ładnie. Zetihan, gdzie to idą w ogóle, gdzie to jest w ogóle tutaj. Wygnamy ich stąd. Spójrzcie, jak ich tutaj już atakujemy ładnie.
Okej, rozdupczeni. Trzeba ich stąd wygnać całkowicie. Tych ruskich dziadów. My tutaj sobie na Moskwę ruszymy później, ale najpierw na Rizań. Gruzja, co oni chcą? Pach, się posrali chyba. Na miękko. Wojna Austria wypowiada nam sojusz Krym, Karman, Chiwa, Leinster, Walia, Wielka Brytania, świetnie. Okej, ale szmat wykorzystały okazję. Zaraz tutaj tych skończymy z tymi, z Francją i z Rosją. Fuck, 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 to mi się nie podoba. Zażądajmy daniny, może oddadzą nam chociaż jedną prowincję. O, oddadzą nam. Murmon. Albo weźmiemy ich tutaj jeszcze odetniemy z tej strony. O! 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 Tak zrobimy. Cyknijcie się, Jarosław, te Rżew. Tak, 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 tak. Oho, oho, ho, ho. Elegancko, elegancko, powiem wam, elegancko. Jeszcze tego nie dadzą, już za duży jest. Wartość pokoju przekracza. Niech zrezygnują z tego. Z sojuszu z Francją niech zrezygnują. O, w ten sposób i elegancko będzie. Wyślij. Świetnie. To teraz armię przerzucamy na wojnę z Austrią. Fuck, Berkut biegać mi po mapie. Dobra. O fuck, to może być ciężej. O wiele ciężej, bo nie mamy takich wojsk tutaj na froncie. Muszę wszystko przerzucać ze wschodu. A jeszcze na tych koloniach mnie tutaj, kurczę. A jeszcze tutaj siedzę w tym. Idźcie na tych. Dobra, jak wy jesteście już tutaj, to idźcie na nich. Dobrze, że tu Kastylia siedzi. I nie przejdą za bardzo chyba. Tak mi się wydaje. O fuck, Saubudia jeszcze mi wojnę wypowiedziała. Co to się stało? Czy ja jakaś nikczemna szumowina jestem, czy co? Wyczuli moment po prostu. Saubudia, gdzie oni są? Saubudia, Nepal, ale co ja mam z nimi wspólnego? Powiedzcie mi. Nie mam nic. Oblężenie Styria. A to ta Austria, zasrane dziady. Fuck. Ej, no żeby to nie było, że nasza Polska się tu rozpadnie. Kurde, ja tu jakichś Arabów nająłem. Dżihadystów jednych wstępnych, dziadów podłych. Czekajcie chwilę. Coś mi się zdawało, że ktoś przyjechał.
Ale nie. Okej, to lecimy dalej. O fuck, no niech ta armia szybciej przechodzi. Brandenburgia, zaproponuj. O fuck, nie ustępuj ani krok, Śląski, Polska. Nie ustępujemy w żadnym wypadku. Dobrze, że Prusy jeszcze tutaj są i ten Krym. Fuck, fuck. Te bunty zasrane. Może uda nam się pogonić tą dziewiątkę. Fuck, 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 fuck. Okej, dobra, to wy przejdziecie aż tutaj. O, patrzcie, tam Wielka Brytania. O, dostaje w dupę od tych Kastylów. Bo tu jeszcze się dajemy z nimi. Okej, ja tu muszę jakimś statkiem podpłynąć chyba. Nie wrócę, nie wrócę, dobra. Jak wrócę, to dobrze. Co to są? Ułani, piechota masowa i muszkiety hinduskie. Sint, fuck. O, wygraliśmy. Z tą dziewiątką chyba. Ta 42. Wy to w całą armię tutaj na front. Do Mordoru. Najpierw niech się zjadą. Zejdą się wszystkie armie. A fuck. Zejdą się wszystkie armie i dopiero ruszymy na nich. O! Czym prestiż jak stabilność. Tak mamy silną stabilność. Okej, dobra, nasze wojska tu już dochodzą. To z Chiva nawet przyszła, no to naprawdę dobrze. Dobrze się składa. Dobra, atakujcie na Bratysławę, albo nie, na Smagony. Smogi. Samogony. <laughs> O, tutaj atakują ładnie. Fuck. Co to było? Berkut. Berkut chyba tutaj coś zaatakował. No nie, patrzcie, szmaty w Gdańsku mi wylądowały. Status quo, okej. Biorę. Oblężenie Sporn Gdańsk przegrana. 3000 wojsk. To gdzie oni byli? No i gadacie mi, że tu gdzieś mi. Gdzieś mi to... A, 3000 wojsk. Fuck, tu, no faktycznie. Patrzcie, jakim pułkiem przyszli. Niedobrze.
Nie, nie idziemy tam. Bo 35 chcą mnie rozwalić. Po prostu. Oblężenie smogi. Toruń. Fuck, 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 fuck. O, Austria. Status quo. Polska, zrzekamy się prowincji Chorwacja i Dalmacja wychował z pogięło. Wiecie co, zapiszę sobie tę sytuację i odmówię im. I odmówię im. Wypowiedzieli mi wojnę i teraz są status quo. Zaraz biorę, może uda mi się jeszcze zabrać ich tutaj coś z Europy bardziej i całkowicie ich wygnać stąd. Status quo odmów. Zobaczymy Saubudię, czy status quo zechcą przyjąć. Przyjmą status quo, świetnie. Wielka Brytania w dalszym ciągu walczy z tymi. Nie, już nie, a nie, walczy jeszcze z Biharem. Fuck, buntownicy. Polska zapłaci 1000, chyba się skupieli do reszty. Najgorsze są te kolonie. Obiecałem sobie, że tam zrobię armię i nie zrobiłem. Dobra. 38. Falna Sporn. O, 37 z tych... 37 z Prus leci. Tutaj 50 moja idzie do Szolnok. Okej. Tutaj mnie zaatakowali w tych moich prowincjach bliższych. Atakujemy na tych dziadów i atakujemy ich całkowicie już tutaj na Europę. Odbijamy. Spójrzmy, ile? 4000. Damy radę? Tak, nie damy rady. Albo i damy. Okej, Modena. Manmuta. Manmuta, ja to wam mogę zaproponować, wy jesteście tutaj gdzieś. Okej. Status quo. Przyjmą propozycję, świetnie. Kto tam jeszcze? O ja pierdzielę, ile ich jest. To nawet Wielka Brytania sobie z nim nie radzi, dobrze. Walia tutaj pomaga. Fajnie, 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 cieszę się bardzo. Austria, zażądaj o nie, fuck, co ja robię? Jeszcze tutaj musimy z Mecklenburgiem się ugadać. Nie, to jest wasal, czyli też nie da rady. Ze Śląskiem też jest wasal i nie da rady. Tutaj Krym i bunty zwalcza. 42 leci, 50 już dochodzi. Czyli uciekajcie Austriacy, bo już lecimy na was. Będziecie mieli taką odsiecz wiedeńską, że... O fuck, przegrałem. To dopiero jest kłopot. 40 do Bratysławy. Fuck, fuck, to jest niedobra sytuacja w tym momencie. Okej. O, patrzcie, 38. Dobra, atakujemy ich. Fuck, patrzcie, 9000 kawalerii tylko. Ci was Prusami tutaj cisną.
Sorry. Sorry, sorry, sorry. Ale będziemy musieli zakończyć ten odcinek. Okej, tak więc <laughs> moi mili, wybaczcie, że w najciekawszej sytuacji wam muszę zakończyć odcinek, ale z mojej strony to by było na tyle. Zapraszam na kolejną część. Trzymajcie się, czołem!